Cześć, witajcie, ja jestem LilNewTV i dzisiaj w tym filmiku pokażę wam, jak zrobić prostą e, fotomanipulację za pomocą trzech zdjęć. E, paczka do tych zdjęć będzie oczywiście w opisie filmu, a ja teraz przejdę do poradnika. <laughs> Także otwieramy nasze e, trzy zdjęcia. Ja mam je tutaj, przepraszam, cztery. Proszę, otworzymy sobie. Pach, pach, pach. To jest, e, to będzie nam po, potrzebne tylko do e, nieba. E, z tego zrobimy e, ziemię, czyli tutaj no ten piasek podłożymy, to też trochę użyjemy do tego i zegarek e, użyjemy na końcu. Także mm, pierwsze co musimy zrobić, to e, wybrać sobie zaznaczeniem e, prostokątne i zaznaczyć sobie, tak jak ja tutaj zaznaczyłem, samą trawę. Klikamy kontrol C, przechodzimy na e, zdjęcie z niebem i klikamy kontrol V. Tro, e, troszkę sobie oddalimy tutaj suwakiem. O. I ustawimy nasz, ten, naszą trawkę tak w miarę tutaj, tak na środku. O. Ok, mamy. Teraz zajmiemy się, żeby to tak jakoś ładnie wtopić, prawda? Żeby to nie, nie wyglądało tak brzydko. To musimy coś zrobić z tymi połączeniami, prawda? Także wybieramy gumkę. Tak, gumkę. Tutaj sobie jeszcze e, odblokujemy warstwę, że na niej też możemy coś robić. Mm. Pędzel wybieramy na... Ups, tutaj przejdziemy na kółko, gdzieś taki, o. Wow. Nie ta warstwa. I robimy na tej warstwie, której, którą teraz przeciągnęliśmy. Tutaj i jeszcze tutaj. O. Tak w miarę jest ok, fajnie. Ok. Teraz, albo w sumie jeszcze tutaj troszkę to zrównamy, tak o. Trochę u góry. Tak wygląda troszkę dość dziwnie. O, i teraz jest ok. Przechodzimy na e, dolną warstwę. Klikamy e, Image Adjustments, Adjustments <laughs> i wibracje, czyli Vibrance, tak mi się to zdaje. I sa saturation dajemy troszkę na dół. O.
Jak widzicie, nam się to jakoś troszkę wtopiło i jest w miarę ok. Tylko tutaj trochę tak, troszkę tak nie za ładnie to widać, także mm, clone stamp weźmiemy, czyli klonowanie i możemy zrobić to tak, w tym tutaj w sumie o. I wygląda lepiej, o, o wiele lepiej teraz niż e, wcześniej. Także już e, zamieniliśmy sobie podłogę, czyli no, ziemię. Jak widzicie tu, o, całkiem spoko to wygląda. Mm. Dalej, co my tam mamy ciekawego? Opa. No, gdzieś tu jeszcze jedno było. Jeszcze jedno zdjęcie gdzieś mi się zgubiło. <laughs> Fuck. To otworzę jeszcze raz. Eee, to jest to zdjęcie. Odblokujemy i zaznaczymy to e, pentolem. W sumie. Zaznaczymy tylko tą e, widoczną górkę, którą tutaj właśnie zaznaczam. Opa. Klikamy prawym przyciskiem myszy e, na, na zawartość zaznaczenia i wybieramy Make Selection. zero pikseli. Klikamy kontrol C, przechodzimy na naszą e, pracę. Wybieramy nową warstwę i kontrol V, czyli wklejamy. Ups, troszkę to trochę za duże się zrobiło, także musimy to zmniejszyć. Hmm. Jakoś op. No, może jakoś tak. Jeszcze ją odwrócimy. Hmm. Edycja, transformację i flip horizontal, czyli odwróć w poziomie, tak? <laughs> Tak mi się zdaje. E, Okej. Dobra. Teraz musimy zrobić ten sam manewr co wcześniej, czyli wy, wybieramy um, image, adjustments i wibracje. Też ustawiamy tak na niżej, żeby to się skomponowało w kolorze. Mm, dalej. Troszkę sobie powiększymy i tu, jak widzicie, trochę to wygląda tak mm, płasko, czyli że tutaj są takie, kurczę, no to jest prosta linia, a my chcemy zro zrobić z tego taką trawę, prawda? Także, o, tutaj jeszcze troszkę muszę usunąć, bo tu się źle E, albo stąd. Fuck, źle. Dobra, jebać to. <laughs> Wybieramy pędzel. Nie, gumkę, przepraszam. Gumkę i zmieniamy. Eee, ups, błąd. Musimy zmienić ee, ten, gumkę, żeby była w, w kształcie trawy. Tylko teraz zapomniałem, gdzie to było. Jest lipa. Może w naturalnych bruszach. Nie. Brusze dwa. A to jesteśmy w dwójce. To jeszcze raz. Tutaj. Nie. Hmm. To może tu, w tych pędzlach będzie. Może wrócę do was, jak to znajdę. Okej, już jestem, znalazłem ten pędzel. Musiałem wszystko zresetować, całe brusze, yy, brasze i znalazłem właśnie ten jeden mały, gówniany pędzel. Dobra, zmniejszamy jego e, wielkość przyciskami e, nawiasów na klawiaturze tych kwadratowych. Lewy już w dół i prawy się zwiększa, a lewym się zmniejsza. <laughs> No i tyle. I robimy z tego trawkę. Smarujemy sobie na górnej części, żeby to tak w sumie ładnie wyglądało. Jak trawa. Raz, dwa przelecę, żeby szybciej było. Pach. Opa. O. No, może być. Już, już wygląda o wiele lepiej. Eee, dalej. Może teraz przejdziemy do zegara, który nam tutaj gdzieś się też podział. To było to? Nie. To było to? Tak. Mm, odblokujemy warstwę. Wybieramy zaznaczenie eliptyczne. Hopa. Zaznaczymy sobie tak. O. kontrol C. Przechodzimy na warstwę z pracą. Nową warstwę robimy i kontrol V. Jak widzimy, zdjęcie jest troszkę za duże, także zmniejszymy jego e, rozmiar. Zaznaczamy, znaczy żeby zmniejszyć e, nasz obrazek, klikamy kontrol E i trzymając e, przycisk Shift e, zmniejszamy go proporcjonalnie. O. Gdzie go położymy? Gdzieś tutaj może. O.
Niech będzie sobie tutaj stał. I teraz tak, no jak widzimy, on wygląda dość brzydko. Także trzeba by go jakoś tutaj wtopić, prawda? Mm, wybieramy znowu gumkę i robimy ten sam manewr, manewr co wcześniej, czyli musimy wygumować go tutaj, żeby było widać, że on jest tak jakby wsadzony w ziemię. O, tak fajnie. I w miarę wygląda teraz już lepiej. Mm, dalej. Duplikujemy warstwę e, z tym zegarem. Mamy ją tutaj, hopa. I odwracamy ją transform vertical. Tak. I jeszcze musimy ją zmienić. W sumie nie, zrobimy jeszcze tak. Prawym e, opcję mieszania, tak to się chyba zwie po polsku. E, gradient overlay, czyli nakładamy na to gradient cały czarny. Opa. I robimy z, z tego cień. Ups, nie tak. E, edit, edycja, transform, distort. O. Tak. Będzie ok. O, myślę, że tak. O, bo tutaj będzie słońce, zaraz zrobimy nową warstwę. O, ym, prr. Tutaj będzie gdzieś słońce. Ok. To jest ta warstwa czarna i zrobimy z tego cień. Przechodzimy do filtr, e, filtrów, e, rozmycie, mm, rozmycie Gaussiana, czy gaussowskie, czy jakoś tak się to zwało. O, może tak. I w sumie jest ok. Możemy jeszcze zmienić tutaj jego przeźroczystość, ale myślę, że tak jest ok. Mm, dobra, może teraz zrobimy e, to zmarzę całkiem. <laughs> Tą trawą będę mazał. Może teraz zrobimy słońce. Mm, słońce gdzieś będzie może takie. Takie. I tu mi właśnie wyskakuje taki błąd, nie wiem czemu, ale kolor i tak się zmieni, także nie ma obawy. Ehm, bem, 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 bem. To. Wybieramy taki pędzel, jebniemy tu. A, trochę, trochę brzydkie. Gdzieś takie, o.
Hopa. I jeszcze jest ten połysk na, na tym zegarku. Także wygląda całkiem spoko. Powiększymy. Zrobimy jeszcze całe białe. Trochę zmniejszymy. No i wygląda w miarę ok. Jeszcze możemy zrobić tak. O. Możemy jeszcze zmienić troszkę e, nasz zegar, mm, za, e, zaznaczając go całym, e, cały. Mm, select, load selection i OK. Robimy nową warstwę. Ctrl Shift N, żeby zrobić szybko no, nową warstwę. I możemy sobie go troszkę pomalować, tak bardziej. Mm, w sumie taki może być tutaj. Hopa. I taki tutaj bardziej. O. Tak. Select, deselect i to zmieniamy sobie na kolor. Możemy zmienić, o, przejrzystość i wygląda w sumie ładniej niż wcześniej. Możemy dać również połysk taki mm, biały. Jak mnie ten błąd wkurza. Um, pym, pym, pym. Tak, to jest nowa warstwa. Tutaj i tutaj. Mm, czekajcie, wybierzemy sobie jakąś, może overlay, tak. O, a w sumie jest ok. No i już. <laughs> Tak, e, to sobie zgrupujemy. Mm, merge layers. Okay, nie ma całego zegarka. Kopiujemy. Jest jeszcze jeden. Op. Cienia nie skopiowaliśmy. E, Lipton. Cofamy. Opa, merge layers. Gdzie, gdzie to mamy? OK. Ctrl J. I możemy ją sobie tam oddalić trochę. Też sobie gdzieś siedzi taki sam zegarek. O. I mamy taką e, prostą fotomanipulację. Jeżeli chcecie więcej takich poradników, to oczywiście piszcie, ja mogę zrobić bez problemu. Także jeszcze taki, tak e, kończąc ten, tą pracę, e, dodamy taki efekt e, tutaj, tu, tu, tu. E, upewnijcie się, że macie ustawienie takie, że czarny po lewej stronie i przejrzysty po prawej i zaznaczoną opcję tą drugą taką eliptyczną i zaznaczoną e, odwrotność, czyli reverse. Klikając przycisk Shift od środka w prawą stronę E, no, trochę brzydko to wygląda. Shift od środka w prawą stronę, tak do końca możemy przesunąć i się bawić tym w sumie, o. Taki efekt w sumie. O, i ładnie wygląda. Także e, dzięki za oglądanie. E, ja jestem lilnewtv, a to był poradnik e, do prostej fotomanipulacji. Trzymajcie się, bye bye.